Yo, cześć, siemaneczko, z tej strony Filip. Dzisiaj będziemy sobie grali w tego Skyblocka. To jest taki inny Skyblock, nie taki, że ma wysepkę, tylko taka wielka wyspa. Ja mieszkam tak pod ziemią, jak kret. I się dosyć fajnie wybudowałem. Dawno nie nagrywałem, za co was przepraszam, bo to już długa historia. Nie będę mówił. Co jest na górze, to ja nie chcę wiedzieć. Tu mam takie moje jakby patrzenie na inne wyspy. Tam musiałem do tej wyspy zniszczyć most, bo w skrzyni były parę bloków diamentów. Nie takich, że dziewięć diamentów w craftingu, tylko tych rud diamentów. Jak otworzyłem skrzynkę, wszystko buchło. Cała chałupa buchła. <clears throat> Ale zachęcam was do zasubskrybowania kanału i stawienia lajka. Musicie, musicie, musicie. Tu mam takie moje kopalnie, dosyć długo, dużo przekopane. I patrz tam teraz. Starcie. Czy go trafię? Tak. O drugi raz trafię? Tak. I zdechł. Dobra. Tam na dole też jest, ale to chroni bedrock i to właśnie złe. Tu mam enchanting, tu wam wszystko pokażę. Tu mam takie. O, wiem co zrobię. Wiem. Wiem, wiem. Tylko gdzie miałem... No nie no, lapis dla żuli. Ja to tak nazywam. Bo słabo mi idzie z wymawianiem lapis lazuli? Czy jak to się tam mówiło? Hmm. Dobra. Hmm. Kurde. Zobaczmy. Moc. O, moc jeden. Niezniszczalność. Ja mam popęczki tej niezniszczalności. Zawsze jak enchantowałem kilofy, to była niezniszczalność, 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 aż pierwszy raz wy, była wydajność jeden. Dobra. Um, niezniszczalność. Dobra, biorę moc jeden. Chyba jest dobra. No jest dobra. No, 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 no. Tak, tak, tak. Jest dobra, jest dobra. Ciao.
Patrzcie, tu wam coś pokażę. Tu mam moją tajną bazę pod łóżkiem. Ale ona nie jest aż taka tajna i nie jest aż taką dobrą bazą. To jest nią musiałem przerwać kopanie na dole. Zniszczyły mi się dwa diamentowe kilofy przy kopaniu trzech wielkich pięter. Kurde. E, kurde, łóżko, łóżko. Jeśli chcecie jeszcze jeden odcinek, kurde, z tej serii, no to napiszcie w komentarzu. Ej, nie mogę tego postawić? Co jest? Nie, nie bawię dlaczego. Nie. No nie, no, no kurde, no. Nie ma bloku. Mamy jakiś blok? Oczywiście, że nie ma. Mm, dobra, wezmę taki. No Jezu, i potem będę musiał schodzić na dół i to... No. To... Proszę? O, dobra. Ale... Taki magazyn. Tu mam takie. Tu mam mój um, trzeci diamentowy kilof. A tu nic. Tak się to wsadzę, to... O, i lazuryt. Pokażę wam coś tajnego. No to nie jest aż takie tajne, ale mogę wam pokazać chyba. O, o ile nie zginę, no to mogę, mogę, mogę. Holender, tu w ogóle pochodni nie ma. Bo w tamtą? O, w tamtą. Nie no, w tamtą. Tutaj. Ja tu dwie stawiam. Ech, nie, muszę. O Jezu. O mordę. Ale żem się wrąbał.
Niech to tak będzie. Będzie ładniej. Eh. Tu mam, tu będę budował swoją taką fajną, tajną bazę. Tu mam takie, to jest od, od wewnątrz to jest takie wielkie drzewo. To może na jakimś odcinku zniszczymy trochę tego, no i się zrobi fajną bazę. Tutaj mam jakieś wyjście. Nie ma wyjścia. Nie u mnie. Dobra. Więc tak. No jeszcze tak z minutkę potrwa ten odcinek. Jeśli może jeszcze parę tych odcinków nagram, bo po tej przerwie to muszę nagrać, no. No nie mam wyboru. Dobra. No minuta minęła, no to jeszcze pięć sekund. Mogę spać? Nie mogę. Kurde. No. Dobra, to tak. Ja, ja zawsze lubię tak robić. Chwila. No to będzie takie fajne. O. Tak. Nie, to... Za chwilę to znajdę. Teraz. I w takim sposobie mogę... Ostatnio kiedyś miałem Steve'a, już wam pokazuję, który miał tutaj po bokach takie wielkie włosy, a od góry był łysy. To, jest, to wyglądał jak stary, stary, to wyglądał jak stary dziadek. To wyglądał jak dziadek, ale młody. Albo młody chło- Steve e, ołysiał. Dobra, więc w takim sposobie mogę zakończyć ten odcinek. Tak więc ja byłem Filip, dobrego dzieneczka, eleczko i pu!